7 pomysłów na kreatywne zabawy wakacyjne nie tylko w domu, ale i na plaży. Zorganizuj poszukiwanie skarbów, które zaangażuje całą rodzinę w emocjonującą zabawę. Stwórz własne dzieła sztuki z piasku, używając tylko naturalnych materiałów dostępnych na plaży. Gra w frisbee to świetny sposób na aktywność fizyczną i radość na świeżym powietrzu. Zbuduj zamek z piasku, dodając kreatywne elementy, jak muszle czy patyki. Zorganizuj konkurs na najlepszy rysunek kredą na chodniku, idealny do zabawy z dziećmi. Zagraj w gry planszowe na świeżym powietrzu, tworząc wyjątkową atmosferę dla całej rodziny. Zorganizuj wieczór filmowy z projektorem, ciesząc się gwiaździstym niebem. Życzę Wam udanych, bezpiecznych wakacji. Subskrybuj mój kanał po więcej inspiracji.